Ten rok był dla mnie mega intensywny, bo jako twórca treści i poradników do gier grałem wiele tytułów, ale czas świąteczny to w końcu nieco więcej wolnego czasu. I planuję nadrobić najważniejsze zaległości i wrócić do tytułów, do których zwykle wracam zimą. W tym materiale pokażę wam 7 gier, w które planuję grać w okresie świąteczno-noworocznym. Zostaw łapkę w górę dla zasięgów i lecimy z tematem. Tak naprawdę w zimie mam dwie opcje. Albo wybieram gry zimowe, które pasują do aury za oknem, albo wybieram takie gry, które swoim wyglądem i atmosferą ogrzewają. No to zacznijmy od tych zimowych. Zdecydowanie gra, do której wracam najczęściej przez święta czy ogólnie przez zimę, to Mafia 2, która posiada bodajże najlepiej odwzorowane zimowe miasto we wszystkich grach wideo. Przemierzając zimowe Empire Bay warto zwracać uwagę na detale. Parujące kanały, śnieg sypujący się z dachu auta, gdy jedziemy, sople lodu spadające na ulicę, czy ślizgające się przechodnie. Nie wiem czemu, ale gdy gram w tę grę, no to z jednej strony czuję ten mróz i chłód za oknem, a z drugiej strony jakoś tak czuję się po prostu przytulnie. I tak naprawdę tylko przy okazji tej gry coś takiego czuję. I czasami, głównie przez zimę, mam ochotę przejść tylko te początkowe rozdziały, a nie kontynuować całej przygody. Chociaż Mafia 2 to szczerze jedna z moich ulubionych gier w ogóle, więc zazwyczaj przechodzę ją potem do końca. Ale w tym roku planuję także pograć nieco więcej w Red Dead Redemption 2, bo niedawno tę grę wyhaczyłem na Steamowej promocji z okazji Black Friday. A przecież ta gra też ma wiele wspólnego z zimą, zwłaszcza biorąc pod uwagę zimowy początek. Do tej pory tylko raz przeszedłem RDR 2, ale tak dosyć na szybko, bo jak chyciłem się do tej gry na PlayStation 5, to ignorowałem aktywności poboczne i skupiałem się tylko na fabule, bo chciałem poznać jak najszybciej całą historię. Natomiast przy drugim podejściu planuję się tą grą delektować i często zbaczać z głównej ścieżki. Kolejna gra, którą planuję ogrywać przez święta, to Arc Raiders. Gra, która wciągnęła mnie jesienią i cały czas mnie pochłania. Tym bardziej, że jest cały czas bardzo fajnie rozwijana. A przed świętami dostaliśmy zimową aktualizację, nagłe ochłodzenie, dzięki której możemy rozgrywać mecze na zimowych mapach. Także idealnie to pasuje do aktualnego klimatu. Ogólnie ten event wygląda świetnie. I coś tak czuję, że przez święta, no i po nowym roku wielu graczy dołączy do tej gry. I tych, którzy wrócą po pewnej przerwie, ale też dużo nowych graczy, którzy pewnie spróbują tej gry dopiero przez święta. No dobrze, zamknijmy więc temat zimowych gier, no i skupmy się na takich grach bardziej ocieplających. Przede wszystkim przez święta chciałem wrócić do Dying Light The Beast, jednej z dwóch najlepszych polskich gier mijającego roku. W natłoku gier jesienią tego roku niestety Dying Lighta potraktowałem po macoszemu i właściwie przechodziłem go tak speedrunowo. A muszę przyznać, że to jest naprawdę wyśmienita gra i swoim wyglądem i taką ogólną architekturą Naprawdę ociepla. Jeżeli chodzi o moje doświadczenie z całą serią, no to muszę się przyznać, że nie grałem jeszcze w jedynkę, a też ją wyhaczyłem na Steamowej promocji, więc być może nawet zacznę grać w pierwszą część. Dwójkę grałem tylko trochę, ale jakoś mi się nie spodobała. Natomiast Dying Light the Beast zapewnia mi taki vibe starych Far Cry'ów, zwłaszcza trójki, w którą uwielbiałem grać, ze względu na ciepły, tropikalny klimat. No a w Dying Light the Beast mamy coś podobnego. Co prawda no nie jesteśmy na tropikalnej wyspie, ale jesteśmy w Alpach, w słonecznej dolinie. Ciepła kolorystyka, ładne widoczki, kompaktowa gra. To wszystko sprawia, że ta gra jest idealna do przejścia na kilka wieczorów albo do po prostu luźnej eksploracji. Bo naprawdę, jak na tak stosunkowo niewielki obszar, jest tam co zwiedzać. Inna gra, do której chciałem koniecznie wrócić, to jedna z lepszych gier tego roku. Chodzi mi o Hadesa 2, w którego grałem dosyć sporo rok temu, przy okazji wczesnego dostępu. No a w tym roku Hades 2 wszedł na jeszcze wyższy level. No i zasłużenie zgarnął jedną statuetkę na The Game Awards. To jest zupełnie inna gra od pozostałych, zdecydowanie. I z jednej strony jakoś tak ciężko mi zawsze Hadesa ruszyć, kiedy mam dużo obowiązków, a z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że Hades 2 to jest tak rewelacyjna gra, że pochłania mnóstwo wolnego czasu. Bo naprawdę, jeżeli nie graliście nigdy w roguelike'i, to warto zacząć właśnie od Hadesa 2, bo dzięki takiej grze można się w tym gatunku zakochać. Inna gra, którą planuję ogrywać, to Avatar Frontiers of Pandora. Ja wiem, to nie jest jakaś idealna gierka, ale w grudniu jest idealny powód, aby do niej wrócić. Przede wszystkim do kin 19 grudnia wchodzi zupełnie nowy film z tego uniwersum. I co ciekawe, tego samego dnia w grze ukaże się dodatek, który jest powiązany fabularnie właśnie z najnowszym filmem. Ostatni raz we Frontiers grałem 2 lata temu, od tego czasu pojawiły się dwa inne dodatki. No i też twórcy dodali zupełnie nową aktualizację, która wprowadziła m.in. nową kamerę i parę ciekawych innowacji. Ogólnie świat gry Frontiers of Pandora bardzo mi się podobał, bo wyglądał przepięknie. No i na sam koniec Mafia The Old Country, jedna z moich ulubionych gier tego roku. Oczywiście Mafia The Old Country to nie jest najlepsza gra i wiele jej brakuje do pozostałych części tej serii, ale mi się spodobała, no i przede wszystkim ma ten swój wspaniały sycylijski, włoski klimat. Dodatkowo w listopadzie pojawiła się specjalna aktualizacja, która wprowadziła do Old Country nowe aktywności, na przykład wyścigi oraz tryb klasyczny, jeszcze wyższy poziom trudności, którego bardzo mi brakowało w dniu premiery. No i ogólnie wydaje mi się, że taka gra Old Country to jest idealna gra na chłodne zimowe wieczory. Bo naprawdę odpalacie tę grę i już od razu czujecie ten wspaniały sycylijski klimat i ciepło letnich promieni. Także to jest idealna propozycja na zimową aurę. A ty w jakie gry planujesz grać w tym czasie? Ewentualnie jeżeli oglądasz ten materiał już po świętach, no to napisz, co dostałeś pod choinkę. Czekam na wasze komentarze, no i zapraszam do innych materiałów na moim kanale. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.